Siemanko, siemanko. Słuchajcie, dzisiaj jest pierwsze moje odpalenie Promodsa, bo wcześniej nie używałem go. Poza Promodsem mam tam jeszcze jakieś modyfikacje, ale pierwszy raz będę grał na Promodsie. Wziąłem sobie już jakieś tutaj szybkie zleconko z D H L-a, niestety. No i lecimy, zobaczymy, co to jest ten Promods. Jedziemy z Rzeszowa do Piotrkowa Trybunalskiego.
Skręć w lewo, bo lacia wyciągnę.
Dobra.
Skręć w prawo.
E, w prawo. O, kurde. No dobra, lecimy, zobaczymy, jak to na tym Promodsie się jeździ. Ale słaba ta ciężarówka. No bardzo słaba nawet. No ale dobra, no. Zmieni ten bieg czy nie bardzo? Nie ma siły pod górę podjechać. Włączymy światła. O, z górki teraz to może troszkę się ruszy. Zmienimy sobie pas. O, coś tu jest jakieś. Lecimy, nie śpimy. Ja no, o kurde, zmęczony nie jestem jeszcze to. Kurde, jak już się rozpędziłem, to czerwone, no. Zawsze tak jest. Pod górkę to ledwo co jedzie, a jak już się rozpędzę, to niestety muszę hamować. No ale dobra. O, jakaś ładna alfa tu stoi. Dobra, lecimy dalej. O, prawie stłuczka była.
Aha, już się zaczyna jakiś korek. Widać, że to Polska. A nie, bo tu są światła, ale tam też coś się stało na lewym pasie. No ale ich sprawa, niech się stoją, ja jadę prosto. Nie muszę stać w tym korku, no chyba że coś znowu odwalę. Mam nadzieję, że nie. No dawaj, leć. Czemu oni tu stoją? Coś tu się stało, czy... Nie rozumiem, o co tu chodzi. A, stłuczka. No właśnie. Niech sobie stoją, jak mają czas. Ja niestety nie mam czasu. Dobrze widziałem, tam fotoradar był? Dobra, my tu będziemy skręcać w lewo.
Trzymaj się lewej strony, a potem skręć w lewo.
No jest. Schowany za krzakami. No niech się tak.
Skręć w lewo.
Dobra, dobra, już. Kurczę, jaki tu jest ruch. Ale mam tego moda wgranego do realnego ruchu drogowego. I tam z tego co czytałem, no to jest podobno tak dostosowany do godziny. Mamy osiemnastą, siedemnasta czterdzieści sześć. I z tego co czytałem, to jest właśnie jak jest, są godziny szczytu, to ten ruch jest wiadomo większy, a później on, czym godzina inna, wie, późniejsza czy coś, no to ruch jest mniejszy podobno. Nie wiem, nie grałem jeszcze na tym modzie. To jest też test tego modu, moda, modu. Zobaczymy. Dobra. I właśnie takich dróg mi brakowało w oryginalnych mapach. Bo autostradami to nudno się jedzie, powiem wam, autostradą.
Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
Dobra, spoko, wujek. I autostradą się strasznie nudno jechało. A tu jednak i do zwie-, zwiedzania. Dobra, dam radę, zdążę.
A chcesz zobaczyć Lacia z bliska? Zwolnij.
Kurde, zakręt. Dobra, na szczęście nic nie było. Dobra, już wyłącz ten kierunkowskaz, po co tyle?
Mówię, czemu jest na czerwono? Bo jest, tu jest pięćdziesiąt chyba. Trochę nie powinno być pięćdziesiąt, bo tu nie ma terenu zabudowanego. Ale nie, siedemdziesiąt, przepraszam. Tego się zdziwiłem. siedemdziesiąt tu jest. No tak, przecież jest znak siedemdziesiąt.
Prosto jak na Kajtkowice.
Okej.
No gdzie tak lecisz? Przyhamuj trochę.
Nie mam czasu. Mam dwieście trzydzieści kilometrów jeszcze. Chłopie, ja chcę do domu jeszcze pójść.
Kaj tak lecisz? Zwolnij.
No dobra, dobra, już zwalniam. Ale nie dziś. I nie tu.
A chcesz zobaczyć lacia z bliska?
Tak.
Zwolnij.
Chcę zobaczyć. Tak cały czas straszysz, straszysz.
Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
Dobra, bym go wyprzedził, ale nie wiem, co tam jest. A nie. Coś tam jedzie. Dobra. Zakręt.
No gdzie tak lecisz?
Ojajaj.
Przyhamuj trochę.
Ajajaj. Ajajaj, właśnie. Ajajaj. Ajajaj. To jest właśnie głupota moja. Człowiek się spieszy. A tamten też przyspieszył. Bo kurde, z górki miał to cwaniak. Ale dobra, no moja wina, no bo zakręt podwójna ciągła, nie powinienem wyprzedzać. Już więcej nie będę. Naprawię ten błąd. Albo po prostu przyspieszę, jak będę jechał. Jak będę wyprzedzał, to... O, wiem. Jak będę wyprzedzał na podwójnej ciągłej i na zakręcie, to będę szukał górek, żeby zjeżdżać z górki i wtedy wyprzedzać. To jest dobry plan. Powiem wam, że nawet przyjemna jest ta renóweczka.
A chcesz zobaczyć lacia z bliska? Zwolnij.
Fajnie się nią jedzie. Tylko że stara, tak? Nie ma żadnych tutaj ani nawigacji, ani nic takiego. No, widać, że to jest, no...
Przygotuj się do skrętu w lewo. Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
Ale, a, do skrętu w lewo. Dobra, już. Dobra, odkryłem jakieś miasto nowe chyba.
Skręć w lewo, bo lacia wyciągnę.
Dobra, już. O Jezu, sorry, mordo. Może się... O, udało się nie zrobić uszkodzeń. Ale powiem wam, że ładne tutaj. Nie wiem, co to za miejscowość była, bo nie widziałem.
Poczekajcie chwilę, bo chcę coś zobaczyć, mapę. Mapa świata. Chcę zobaczyć, gdzie ta droga prowadzi. E, a, dobra. A, do Kielc. A, na Kielce. No w sumie tędy tu będą jakieś ukryte chyba drogi. Nie, tu będą, co tu będzie? Nie wiem, co tu będzie. Tak się zastanawiam, czy nie pojechać sobie przez Kielce. Tu. Tu kawałek S siedem. I zjadę sobie tu. Pojadę tędy. Przez Kielce bym sobie przejechał. Nie wiem, czy nie byłoby bliżej. Nie, dobra, nie będę kombinował. Jadę tak jak... Yy, tak jak każą, tak jadę. O proszę, jest i Orlen. Mamy paliwa? Mm, a zatankujemy mu. A nie, już nie zatankuję, bo myślałem, że tu będzie wjazd. Nie... Zresztą, co to nie moja ciężarówka. Ale też nie moje paliwo, dlatego chciałem zatankować. Nie moje pieniądze. Wiecie, czego mi jeszcze brakuje w Euro Trucku? Brakuje mi czegoś takiego, że powiedzmy dojeżdżam gdzieś do jakiejś firmy i są inne samochody, inne ciężarówki, tam już ruch tych ciężarówek jest na placu, tak?
Kaj tak lecisz, zwolnij.
A nie ja wjeżdżam, a to wszystko stoi, już przygotowane. Żeby jakiś ruch fajnie by było, jakbym podjeżdżał gdzieś powiedzmy pod rampę
Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
i musiałbym chwilę poczekać, bo powiedzmy miałbym rampę trzy, a nie mogę podjechać, bo akurat trwa tam załadunek, tak? I musiałbym poczekać chwilę. To by było coś fajnego. No ale...
Przygotuj się do skrętu w lewo.
I łża. O kurde.
A chcesz zobaczyć lacia z bliska? Zwolnij.
Wtedy byłoby to fajne. A nie, że ja sobie podjeżdżam, mam wszystko przygotowane.
Skręć w lewo.
O kurde. I wtedy bym sobie fajnie tak podjeżdżał. Widzę, okej, muszę poczekać. No i jakiś tam czas czekam, tak? Powiedzmy, nie jakiś, wiadomo, godzinę, dwie. No ale jakiś taki czas, żeby mógł chwilę tego czasu oczekiwania było, żeby to tak fajniej i realniej było. Euro Truck już jest tyle lat na rynku, że no takie rzeczy to powinni już zrobić, tak? Albo załadunek taki mobilny. Mobilny. No w sensie ruch, żeby było widać, że tam coś jakiś ten, jak podjeżdżam swoją naczepą, tak? Że podjeżdżam pod rampę, że powiedzmy otwiera mi się, tak jak jest w... Jest taka gra Road on the Road, jakoś tak, że tam jest właśnie wszystko widać, jak to jest ten załadunek trwa i tak dalej. To fajnie by było w Euro Trucku, jakby coś takiego zrobili.
No gdzie tak lecisz?
Często są aktualizacje, to i powinni...
Przyhamuj trochę.
O, w Radomiu jestem. Często są aktualizacje, to powinni zrobić właśnie coś takiego, że... Coś takiego, że...
Kaj tak lecisz? Zwolnij.
No, trochę tak ulepszyć tą grę, bo jest naprawdę dużo osób, które w tą grę gra. No i fajnie by było tak jeszcze pododawać takich smaczków, że tak powiem, tej gry. Bo gra ogólnie jest fajna, tylko no...
Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
Wiadomo. No, albo w takich lasach powinni jakieś sarny przeskakujące przez drogę, dziki
Jedź prosto.
i tak dalej. Coś takiego powinni zrobić, no. Coś się zaczyna ciemno robić. A, bo ja o dwudziestej drugiej piętnaście będę tam. czternaście, trzynaście, czternaście. No to się zmienia cały czas. Ja mam w ogóle światła?
A chcesz zobaczyć lacia z bliska? Zwolnij.
Chyba mam jakieś tam. Dobra, mam, bo widzę, na czepie mi się świeci. sto dziewiętnaście kilometrów.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
To nie moje paliwo.
Skręć w lewo, bo lacia wyciągnę.
Dobra. Lecimy dalej, nie śpimy.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
W lewo. W lewo. W lewo.
Skręć w lewo.
Ja będę chciał i humor miał. Może pojadę prosto i co mi zrobisz?
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, bo lacia wyciągnę.
No i dobra. Dojeżdżamy prawie. Mamy tam dziewięćdziesiąt kilometrów. No zupełnie, zupełnie inna gra jest teraz, powiem wam.
No gdzie tak lecisz? Przyhamuj trochę.
Jak jest tak... Yy, Bo te autostrady to już nudziły mnie, naprawdę, nudziły mnie te autostrady.
Kaj tak lecisz?
Jeszcze
Zwolnij.
nie teraz, ale może nie, będę miał chwilę, to jeszcze zainstaluję sobie tego Poland Rebuilding, czy jakoś tak to się nazywa. Zobaczymy jeszcze, to może dam...
No gdzie tak lecisz? Przyhamuj trochę.
Nie, nawet spoko ta ciężarówka jest. Mi się ogólnie renówki podobały. Fajne są, tylko te nowsze, no to, to, to już stara, ale też fajnie się jedzie, no. Śmiga ładnie. Województwo łódzkie, o proszę, to niedaleko mnie. Czekajcie, zatankuję sobie tą ciężarówkę. A co mi tam? A, pod prąd wjechałem. Dobra. Na B P nie zwracają uwagi na to. Ważne, żebyś zatankował i o, zostawił hajs. Dobra, wystarczy. Jedziemy dalej. O kurde, policja tam stoi. Może nie zczają się, co? Może mi... A, zajęci są, dobra. No ale to żeby mogli trochę dalej stanąć, a nie na zakręcie. Już bez przesady.
Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
Dobra, zwolnię. Jak przyjdzie czas. Teraz nie mam czasu, czterdzieści kilometrów mam. To nie wyprzedzę, co tu się dzieje?
A chcesz zobaczyć lacia z bliska?
Stłuczka.
Zwolnij.
Mi się dobrze też Mercedesami jeszcze jeździ w tej grze. Ewentualnie co jeszcze? Scania. Też spoko.
No gdzie tak lecisz?
Eee, Fordem też fajnie się jeździło.
Przyhamuj trochę.
Oczywiście z modów, bo chyba oryginalnie Forda nie ma. O, ho, ho, ho. Wariat. No i teraz będą jechać siedemdziesiąt. Kurde, bym wyprzedził, ale no, no nie chcę, boję się, bo znowu będzie lipa. Tu jeszcze bardziej duży zakręt. No właśnie, o, już jedzie. Dobrze, że tego nie zrobiłem.
Na czołówkę poleciał. Dobra, wjeżdżamy do jakiegoś miasta. Piotrków Trybunalski. Dobra, my jedziemy prosto. O kurde.
Prosto jak na Kajtkowice.
Jak na Kajtkowice. No i dobra. No to lecimy. A właśnie, a nie, bo to jest chyba... Tak, to jest... Nie, to jadę sam, bo to nie jest moja ciężarówka. Bo ja zawsze z, albo z, w Mercedesie mam dwie panie ze mną jeżdżą. A co ja tam jeszcze mam? W Iwe, Iveco chyba? Albo D A F? Nie pamiętam. Iveco chyba. To jeździ jedna pani. No, ale Iveco to jest pracownika. Ja jeżdżę Mercedesem. Tylko że Mercedes jest chwilowo w serwisie.
Na Sosnowiec pierwszy zjazd, przygotuj paszport.
Także...
Zjedź z ronda. Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
Dobra, to nie moje paliwo.
Trzymaj się prawej strony, a potem skręć w prawo. Skręć w prawo.
No i po co ty się zatrzymujesz, chłopie, jak ty masz pierwszeństwo? Może się nie zatrzymał, tylko tak było dziwnie. Przecież tu jest pierwszeństwo, droga z pierwszeństwem to... Fajne te noclegi. Budka z kebabem. Albo z hot dogami, nie wiem. Dobra. My musimy jechać teraz prosto. Może sobie zmienimy pas, bo później będziemy skręcać. A ta ciężarówka mnie tu drażni trochę. Ja będę ten...
Kaj tak lecisz, zwolnij.
Zaraz zmieni pas. A nie.
Trzymaj się lewej strony.
Zobacz. Nie zmieniła pasa. Aż dziwne. Aha, to już wiem dlaczego. Teraz ja muszę się wciąć tu.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Nie wiem, chyba się zmieściłem.
Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa. Skręć w prawo, bo lacia wyciągnę.
Kurde, myślałem, że silnikiem wyhamuję. Ale niestety.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a potem skręć w lewo.
<laughs> Skręć w prawo, potem skręć w lewo. <laughs> Dobry jest.
Skręć w lewo, bo lacia wyciągnę.
No, do Ikei przyjechałem, widzisz? Czy nie? Ta. Gdzie ja muszę? Tu. O kurde. Sorry, nie chciałem cię obudzić, chłopie.
Bim bam bom, dojechaliśmy na miejsce.
Otwieraj mi to. No do końca otwórz to, ja pierdzielę. Widać, że śpi. Dobra. Gdzie ja mam to zostawić? A tam na samym końcu, dobra. Duża ta Ikea. Gdzie tu ja mam zostawić? Tu mam to zostawić, tak? Przy tym budynku? Tak. Dobra. Tu jest akurat, będzie prosto. Sobie zrobimy tak. Kierownicę wsteczną. Kamerę wsteczną. Dobra, jedziemy. Bo będzie od razu rozładunek. Dobra, mamy to. Czy ja jakieś uszkodzenia? Chyba nie miałem. O, i akurat trzynasty poziom sobie nabiłem. Utalentowany pracownik. Jest fajnie. Hajsu trochę też. Dobra, teraz tak, co by tu zrobić? Teraz może weźmiemy sobie A D R-y. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Pierwsza jazda na promodsie udana. Ja jestem zadowolony. Także co ja mogę więcej? No dobra, w sumie do następnego. Zostaw łapkę, subskrypcję, komentarz. Dzięki, na razie. Cześć.